Na rajdowe emocje zaprasza Orlen, sponsor programu.
Przedostatni, czwarty odcinek rajdu Faraonów liczył 319 km i był wytyczony tak samo jak podczas drugiego etapu. Dodatkowym utrudnieniem była duża ilość śladów pozostawionych przez zawodników z drugiego dnia. Uczestnicy zawodów na trasie czwartego odcinka osiągali wysoką średnią prędkość przejazdu, która w przypadku motocykli wynosiła aż 110 km na godzinę. Świetnie na tym etapie zaprezentował się Kuba Piątek, absolwent Akademii ORLEN Team, który uzyskał drugi czas przejazdu. Piątek jechał szybko i uważnie, nie popełniając żadnego nawigacyjnego błędu. Dlaczego Piątek był tak skupiony na trasie?
Dzisiejszy odcinek był taki sam jak 2 dni temu, więc jechaliśmy już po śladach. Trzeba było tylko pamiętać, że właśnie 2 dni temu każdy zawodnik po prostu pobłądził i pamiętać, gdzie był ten waypoint. Ja startowałem dzisiaj pomiędzy moją konkurencją, dogonił mnie zawodnik, który był liderem do tej pory. No ale on właśnie popełnił ten błąd na tym feralnym miejscu. Ja to wykorzystałem, wyprzedziłem go wtedy.
Po czterech etapach rajdu Faraonów Piątek został nowym liderem. Etapowe zwycięstwo odniósł Boliwijczyk Juan Carlos Salvatierra. Różnice czasowe w topowej trójce w klasyfikacji generalnej przed ostatnim etapem są bardzo małe. Drugi motocyklista w klasyfikacji rajdu, Mohamed Albeusi, traci do Piątka ponad 2,5 minuty, a trzeci Juan Salvatierra ponad 3. Zapowiada się ostra walka o miejsca na podium między tymi trzema zawodnikami. W kategorii samochodów orlenowski duet Marek Dąbrowski i Jacek Czachor uzyskał na odcinku szósty czas przejazdu. Pilot Jacek Czachor jest bardzo zadowolony z dotychczasowych 4 dni rywalizacji.
Jedziemy równo, całe zawody. Ogólnie te 4 dni, co jechaliśmy, są udane.
Niby ten sam odcinek, co podczas drugiego etapu, ale nie był wcale łatwy.
Baliśmy się, że będzie za dużo kamieni, będzie rozgrzebane i wzięliśmy 3 zapasowe koła. Może to było trochę za dużo, bo wyrwy były większe i samochód więcej skakał. No niestety straciliśmy przez to nieco czasu.
Dąbrowski na mecie odcinka był zadowolony z równej jazdy załogi.
4 dni czysto przejechane, w dobrym czasie, dobrym tempie, jesteśmy na mecie, także no jeszcze jutro.
Marek z Jackiem awansowali na piąte miejsce w generalce rajdu. Dla byłego skoczka narciarskiego z Wisły Adama Małysza to był bardzo pechowy dzień. Załoga na odcinku dachowała i wycofała się z dalszej rywalizacji. Etapowe zwycięstwo odniósł Katarczyk Nasser Al-Attiyah i utrzymał pozycję lidera rajdu. Rafał Sonik, reprezentujący barwy ORLEN Team w kładach podczas czwartego odcinka specjalnego, borykał się z problemami technicznymi. Mimo to Sonik przyjechał do mety na drugim miejscu, ustępując tylko Katarczykowi Abuisie. Rafał stracił pozycję lidera. Jednak różnica czasowa dzieląca Abuisę i Sonika jest na tyle mała, że o miejscach na podium może zadecydować ostatni etap z Tibnii do Kairu.